A u Filipa świeci się na szaro i pokazuje, że tak jakby nie był zaszczepiony, więc...
O, zobacz, Quebonofido.
Jak pierwsze wrażenie temperatury?
Żałuję, że w namiocie nie można spać, byłoby fajnie.
<laughs> Piąta zero osiem, a my dalej jesteśmy na lotnisku. Znaleźliśmy już nocleg w Abu Dhabi i no i co? I zmierzamy w kierunku centrum Abu Dhabi.
Menelaos. Jesteśmy w jakimś parku i czekaliśmy na...
Nie będzie ci słychać.
Dobrze. Jesteśmy w parku i czekaliśmy na Airbnb, ale dostaliśmy...
Akceptacja.
Dostałem informację, że Airbnb jest w remoncie i nas nie przyjmą.
A ja w tym czasie sobie leżałam tutaj na ławce i w pięknych okolicznościach uznałam, że zrobię drzemkę, bo oczywiście zupełnie nic nie spaliśmy. I jakaś chyba pani uznała, że muszę bardzo biednie wyglądać, podchodząc do mnie i proponując mi nocleg. No i na początku uznałam, że nie wiem, czy mogę w ogóle korzy- skorzystać z niego, ponieważ nie wiem, czy nasz nocleg na Airbnb został zaakceptowany czy odrzucony. Filip przyszedł, powiedział, że został jednak odrzucony, w związku z czym dała mi do siebie numer wcześniej i teraz z niego korzy- skorzystaliśmy. No i zobaczymy, czy może nas przyjmie, tak jak zaproponowała, żebyśmy sobie wzięli prysznic i się przekimali. Była przemiła.
A tutaj ludzie sobie chodzą dookoła tego parku. Tam ćwiczą, tam grali w koszykówkę. Tacy aktywni są w Emiratach. Chociaż to chyba głównie yy, Hindusi, co? Chyba tak.
Nic nie nagrywaliśmy, bo padliśmy.
ये forty seven minutes है, दो तारीख तक, दो तारीख तक।
Finalnie pani nam nie odpisała, <laughs> a y, obecnie zarezerwowaliśmy i wzięliśmy hotel.
video कितना Video ये दो तारीख तक इन लोग का ये है।
I zmęczeni już troszkę się przespaliśmy. Teraz jesteśmy na jedzeniu.
हम्म
Evergreen Pure Vegetarian Restaurant. No i zobaczymy, czy będzie dobre.
ये अब्रैल में ये इसमें टाइम नहीं लगता है।
Mm.
Dostaliśmy jakieś kulki pikantne.
W prezencie.
Smaczne, co?
Mhm.
Ale piecze trochę.
Mm-mm.
To widocznie ja wziąłem piekącą. I...
So nice.
But eat like this one time.
Yes, but it's big.
But you, you can <laughs> yeah, one time, all things inside.
<laughs>
Mm.
Mm.
And also uh, have a pani puri.
Mhm.
Pani puri, this one you eat one time.
Mhm.
You can put water half, all fell.
Okay. A, okej. <laughs> Jeśli faktycznie kolejnym kierunkiem będzie Azja, to trzeba się przyzwyczajać do ostrzejszych smaków. Już mamy jedzonko, zajadamy. Kończę nagrywać, bo jest przepyszne. I się bardzo nas troszczą tutaj.
Tak, i daj nam, żebyśmy pomieszali sobie Mai z moim, że pasują i faktycznie bardzo pasują.
Nasze danie.
My już po szamce, jak to się nazywało? Evergreen. Bardzo spoko szama, e, za jedzenie, które z karty powinno być trzydzieści pięć dirhamów, zapłaciliśmy trzydzieści dwa, znaczy na, na rachunku było trzydzieści dwa, a dostaliśmy jeszcze przystawkę, dostaliśmy deser, dostaliśmy sosy do, e, w trakcie jedzenia, więc tak, a wodę jeszcze.
Wodę, tak powiedziałeś?
Więc panowie zasłużyli zarówno na tipsy, jak i na to, żebyśmy jutro tam się ponownie pojawili.
Kochamy greckie jedzenie, ale naprawdę było dobrze po pięciu tygodniach zjeść indyjskie, wegetariańskie. I jeszcze obsługa, no dziesięć na dziesięć, więc polecamy. Dzień dobry, dzień drugi w Abu Dhabi. Taki mamy widoczek z naszego pokoju hotelowego. Szybki room tour. <laughs> Mega wygodny materac. Nareszcie bardzo się cieszyłam z normalnej kołdry, ponieważ tylko prześcieradła są w Grecji. Pokój naprawdę gigantyczny i salonik tylko z lodówką. No i co? I zaczęliśmy, zaczęliśmy kolejny dzień z małym problemem. Otóż aplikacja, którą trzeba mieć w Abu Dhabi, by móc wchodzić chociażby do centrów handlowych i tak dalej, musi świecić się na zielono, tak jak jest to u mnie. A u Filipa świeci się na szaro i pokazuje, że tak jakby nie był zaszczepiony, więc nic nie będziemy mogli zwiedzać, póki tego nie naprawimy i nie, nie wyjaśnimy. Więc tak, zauroczeni smakiem Evergreen wróciliśmy tutaj yy, i znaleźliśmy sobie mm, Gościa na Couchsurfing, który postanowił przyjąć nas na w zasadzie trzy doby, ale uznaliśmy, że dwie będzie najlepiej. E, Umówiliśmy, umówiliśmy się z nim tutaj, to jest pierwszy raz, kiedy będziemy korzystać z tej aplikacji i z takiej usługi. No i nie możemy się doczekać, ponieważ poznamy kogoś, kto w ogóle nas za darmo e, gości w swoim domu. A teraz idziemy zjeść. No, to jest nowa generacja burki w Emiratach.
Tak, sprzedają to w Decathlonie jako wyściółkę do śpiwora, bo jak idziemy do, do meczetu, to dostaliśmy informację, że kobiet nie wpuszczają, jeżeli nie są dobrze zakryte.
Meczetu. Bez burek. I przed kowidem były one do wypożyczenia, a teraz nie można wypożyczać.
A teraz nie ma, więc możliwe, że zrobimy tutaj dwie dziurki i Maja będzie miała e, opcję, żeby...
<laughs> Wejść.
Okej. Co tutaj robimy? Mm, właśnie Maja rozrywa.
Could you here? Careful.
Yeah.
<laughs>
Amazing.
It's okay?
Perfect.
No?
I think so.
I think...
Is it good?
Przecież mam zasłonięte.
We cover her all.
Huh?
Is it good?
This is what, dear? This is a jacket. This is an abaya.
Uh,
Are you gonna be comfortable like this?
No. It's a material. Yes!
You sure? Because it's long walk.
I, I... Yes, I was there.
yeah.
I was there and...
She's a sportman. She's sportwoman.
I love that.
I was...
Okay, I, I guess if you're good.
Thank you so much.
Okay, we need we need to make a reservation, yes?
Yeah, did you?
O kur... Ten dywan jest rekordzistą Guinnessa. Był tworzony przez tysiąc dwieście artystów i ma pięć, prawie pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych. Waży trzydzieści pięć ton.
E, czytałam, że ten dywan ręcznie był robiony przez...
Tak, przez tysiąc dwieście, tysiąc dwieście artystów. Tutaj mamy datę islamistów. U nich jest, nie wiem, dwunastego luty tysiąc czterysta czterdziesty trzeci rok, a tu są godziny modlitw. trzecia czterdzieści cztery, szósta dwadzieścia pięć, siódma trzydzieści dziewięć. No i teraz nie widzę. Czwarta pięćdziesiąt pięć, szósta dziesięć, dwunasta dziewiętnaście. E, podczas Ramadanu zbiera tutaj się parę naście albo kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Dostają jedzenie za friko i wspólnie zajadają, wspólnie siadają do posiłku.
Właśnie e, jesteśmy zabierani. Wow! Is it your photo?
Yeah.
Could you send me? <laughs>
I will show you where I took it. That's why I my place.
Yes, I never was before here. Ale pięknie!
Because the wind. Wow.
W dzielnicy naszego hosta. Jest tutaj skromnie.
Kumar to skrót od...
<laughs> Generalnie mm, nasz host mieszka bardzo daleko. Są to obrzeża Abu Dhabi, niedaleko lotniska. Teraz zmierzamy na plażę i czeka nas długa podróż. Jak widać, wszystko tutaj musi być największe, najdroższe, złote. Brama musi być szeroka, wysoka, musi być widoczna. Całe Emiraty. Ale ma to w swoim, w sobie swój urok. Fajne to jest też.
Chyba nie ma.
Tutaj masz, zobacz, jakąś szparę.
No ja nie dam rady.
Dobra, witam. Problem. Kotki muszą znaleźć nowy dom. I nie wiemy, jak to ogarnąć.
To znaczy my musimy znaleźć dla nich.
To prawda. A teraz idziemy do Muzeum Sztuki. Do Luwru. Tylko nie tego we Francji, tylko do tego w Abu Dhabi. To, tu się znajduje kopuła. Całość osadzona jest podobno w wodzie, co było dużym wyzwaniem dla architektów. I były duże problemy logistyczne, takie jak to zrobić, jak to spiąć. Zdecydowano się tam na jakieś rozwiązania ze stalą. Kolei generowało kolejne problemy, że słona sól i stal nie do końca ze sobą współgrają. Cały ten dach jest wykonany tak, żeby światło, które wpada, przechodziło przez wiele warstw szkła i podobno w środku daje to efekt y, takiej iluminacji świetlnej, trochę jak rozgwieżdżonego nieba. To już zobaczymy w środku. Ciepło jest. Chodź.
Jest dokładnie trzydzieści osiem stopni w cieniu, czyli na słońcu odczuwalne jakieś czterdzieści siedem, sześć.
czterdzieści kilka na pewno, no. No. Na potrzeby tej budowy, żeby to osadzić tutaj, to w ogóle zrobiono konstrukcję i ją przetransportowano w to miejsce pompami. Odsączono wodę, umieszczono tą konstrukcję. No i żeby ją tu umieścić, zaprojektowano specjalnie olbrzymi dźwig. Tylko że były z nim problemy i mieli do dyspozycji dwa razy mniejszy. Yeah, we're going there.
I co?
Mieli do dyspozycji dwukrotnie mniejszy dźwig, jakiś taki osiemdziesiąt tysięcy ton, i korzystając z niego zrobili bardzo dużo. Potem jakby dojechał ten duży i to dokończyli, ale no ogólnie na dole w magazynach, które są zatopione pod wodą, e, trzymają dzieła sztuki i za priorytet sobie postawili, że to nie może przeciekać ani kropelka, no bo to byłaby hańba dla Emiratów, jeżeli by zala-, zalało magazyny.
Coś poszło nie tak. I w ogóle coś poszło nie tak.
Sprawdzone dokumenty, czy jesteśmy zaszczepieni i tak dalej. Sprawdzone zostały rzeczy. Zakupy, zakupić bilet. W internecie pokazywało sześćdziesiąt pięć dirhamów, sześćdziesiąt cztery dirhamy, coś takiego za osobę. Ale podobno warto, podobno warto.
O, e, problemem technicznym też było to, żeby utrzymać tutaj e, z dala od e, zanieczyszczeń, od piasku, stałą temperaturę, stałą wilgotność, więc to jest tu
Według mnie nie będzie tego słychać. Myślę, że jakoś tak bardziej, a nie na usta.
dodatkowa rzecz, nad którą tutaj, e, z którą walczono, to żeby utrzymać to z dala od piasku, z, cały czas ze stałą temperaturą, e, z jedną wilgotnością. E, tu wilgotność nie przekracza pięćdziesiąt procent, tak żeby nic się nie stało tym dziełom sztuki. W Syrii były to pośmiertne maski zakładane na twarz, które miały zapewniać nieśmiertelność. Zachowały się do dzisiaj. Narzędzia. Ostrze noża, tak wyglądało trzy tysiące lat temu. Fajnie, pokazuje, że podobne rzeczy robili ludzie na całym świecie już parę tysięcy lat temu. Sześć i pół tysiąca lat temu. Mam wrażenie, że dałbym radę zrobić coś podobnego. Tylko nie wiem, czy by przetrwało tak długo. Zobacz, jakie informacje zapisywali. Jak tutaj coś odczytać w ogóle? I to jest to, o czym mówią na szkole. Gliniane tabliczki, na których zapisują informacje.
Mhm.
Ta grafika przypomina mi z jakiejś bajki, gdzie była najpierw jakby pokazana ta grafika, a potem się zaczynały ruszać te postacie.
A, to ja też coś takiego kojarzę.
Nie wiem, czy to jakiś Achilles, znaczy ten Herkules czy coś, ale tutaj hełm Achillesa.
Kojarzę, kojarzę.
Pojawiali się wielcy myśliciele, którzy pchali do przodu no, sposób myślenia na wiele tematów. No i tak mamy w Grecji Sokratesa, Buddę w Indiach, chociaż Budda to jest ten chyba po lewej.
Tak.
I ten po środku to jest Konfucjusz. Konfucjusz wygląda zdecydowanie najmniej zjawiskowo. Sokrates, Konfucjusz i Budda. Kleopatra to nie była chyba najbardziej urodziwą babką. O, zobacz, Quebonafide bez dziar. Przemieszczając się po kolejnych pomieszczeniach, jakby te eksponaty stają się coraz nowsze, z coraz późniejszych lat. Tu już mamy siedemsetny rok naszej ery. Ogólnie te eksponaty głównie pochodzą z Francji i to jest w ten sposób, że się dogadał prezydent Francji z księciem Emiratów i za kwotę chyba dwieście czterdzieści milionów podpisali kontrakt na dziesięć lat wypożyczania jakby eksponatów. I one są z paryskiego Luwru, z jeszcze tam było wymienionych kilka tych e, muzeów.
Więc yy, zobaczymy, może po dziesięciu latach odnowią kontrakt. No takie rzeczy to już mam wrażenie, że w polskich kościołach można zobaczyć. Bo mieliśmy religie politeistyczne, tutaj mamy bardziej monoteistyczne. Mamy Stany Zjednoczone, mamy Afrykę, Europę. Zobacz, że Australia jeszcze nie jest tutaj w tych czasach odkryta. Polski, tysiąc sześćset dziesiąty rok. Imbryk na złotej tacy. Ostatni wieczór.
Kumar.
Hi.
<laughs> Thank you so much, Kumar,
Yeah.
Yeah.
and uh, nice to meet you.
I hope to see you.
And next time, see you and make up uh, in Dubai
Yeah.
Sure, sure. Love you.
on a party. <laughs>